Witajcie na moim kanale. Dzisiaj nas Jacol 203 i jesteśmy na mapce Hello Neighbor. Widzicie? Ten nasz sąsiad wszystko nam ukradł. Ogólnie fajna mapeczka. Nigdy w nią nie grałem i mam... Czy to się da otworzyć? Aha, ja to biję. Open! O, open. Coś w tym jest? Nie. W lodówce niech coś będzie. <laughs> Będę głodny. No trudno. Czy coś tutaj jest? Aha, to jest chyba wyjście na... Co? Ja mam wychodek? <laughs> Nie! To jest złe! Nie, do wychodka nigdy nie chodźcie. O, takie dawne czasy były. Dobra, nas tutaj nie interesuje. Idziemy do sąsiada. Oglądałem trochę filmów z tego. Nie wiem, czy będziecie słuchać ten dzwonek, słyszeć ten dzwonek, ale to jest fajne. Okej. Idziemy do naszego sąsiada. Tak kulturalnie zadzwonimy. Sąsiedzie, jesteś w domu? A tutaj dzwonek. Chyba to oglądałem. Można tutaj się straszyć. Ej, ogólnie się teraz boję. Co on ma? Aż tyle pięter? Co jest? Czekajcie, otworzymy sobie. On ma tu nawet tory. No to skorzystajmy. To jedziemy. O, tutaj chyba ma wjazd na naszą całą okolicę. Nasz piękny domek. I jego. On nam wszystko ukradł na pewno. Aha, i wróciliśmy tutaj. O nie, to jeździ nieskończoność. Ej, ale czy tutaj znajdziemy neighbora? To jest pytanie. Za 100 punktów. To jest, no. Wyłączę to. Poszukajmy na początku może sąsiada. Podobno na tej mapce możemy się przestraszyć mocno.
Ale nie, że to jest jakieś straszne, to po prostu, że wiecie, sąsiad nam jakoś wyskoczy. Ale on ma duży ten dom. Panie sąsiedzie! Co pan tu... Co, nic? Tu kolejne command bloki? Nie, tu akurat już nie ma command bloków. Szczerze mówiąc, trochę się boję. Nie wiem czego, ale się boję. Czy ten neighbor w ogóle tutaj jest? Bo neighbor to po angielsku sąsiad. Kolorki? Czy nic? Uuu. Aj. To jest czerwony proszę. Już nic. Tyk, tyk, okej. Czerwony, niebieski. Czego nam to będzie potrzebne? Tutaj coś jest. Tu jego magazyn czy coś. Czy ten neighbor w ogóle tutaj jest? My God, jak się przestraszyłam. Ej, co się właśnie stało? Ile on... To są kolejne na piętro. Aha, i teraz tutaj taki neighbor. Tu niczego nie ma. Neighbora wciąż nie widzę. Serio, co tu jest? Neighborze, nie macie? O nie, sprawdźmy do jego wychodka. Tak jak do naszego. Zostawiłem drzwi wszędzie otwarte, żeby wiedzieć, gdzie byłem. Jakby co, sąsiad ma nas na hita. Tam zobaczmy jeszcze, szczerze mówiąc się boję. Bo to inny kolor drzwi był. Halo, sąsiedzie. Jestem na... To ja tyle przeszłem? A neighbora wciąż nie widzę? Czy pan sąsiad jest w garażu? Co to jest? O, ale fajny garaż. Nigdy na to nie wpadłem.
Ma pan kluczyki, neighborze? Okej. O, dobra. Weźmy sobie kluczyki do tego auta. Ukradnijmy mu auto. Tak, ukradnijmy mu auto. Uciekamy z nim. Sąsiad nam zabrał. I tam coś jest. Co jest? Ale on ma wielki... Czy on jest w wychodku? Czekajcie, bo tu są jeszcze drzwi. Czy na auto da się wskoczyć? No pewnie, że nie. Nie mogę niszczyć. Kurde. Jest jakaś płytka naciskowa. Dobra, auta niszczyć nie będę. Okej, idziemy do tego tutaj przejścia. Ej, ale neighbora wciąż tu nie widzę, bo tu jest płytka. Jak się przestraszyłem. A, to jest podchwytliwe. O nie, ja już później wyjść nie mogę. No i to skopałem ludziska. Pamiętajcie o łapce w górę. I suba w czerwonego przycisku wielkiego, jak można go nie zauważyć? Pójdźmy, sprawdźmy. Moim zdaniem on serio siedzi w tym wychodku. Halo? O! Co? Czym to mogę rozwalać? Tym mogę rozwalać dirt. Chyba będą dwa odcinki z tej mapki, bo mapka jest serio długa. Tylnie wejście. Co tu jest? To może jednak nie. Co tu jest? O, to zapala i zgasza ogień, bo to jest Dlaczego to... A, to są firebole, tylko... O, teraz lepiej. Tylko tym tego nie mogę... Tym mogę rozwalać dirt. Ten dirt nie, zwyczajny dirt. Gdzie jest zwyczajny dirt? Sąsiedzie, ma sąsiad w garażu dirt?
Sąsiedzie! Tu jest dirt! Skrzynka. Co w tej skrzynce? Łuk. Do czego? Bow. Armor stand. Po co mi to, szczerze mówiąc? Szczerze... Ej, nie mogę tego położyć. Wkopałem się. Neighbor chyba się wkurzył. Odkurzę sobie. Ej, on gdzieś jest. Moim zdaniem. Tutaj byliśmy, bo to jest kuchnia. O, tu ma łazienkę. U, do sypialni ma. O! Będę mógł mu... To? Woda. Po co nam woda? Podpalmy jego dom! Ej, czy ty można, że... Podpalmy jego dom. O nie! <laughs> Zapomniałem, że stawiać nie ma. Kibelek? Sit. A, jak mi dobrze zrobić tę kubkę. Mogę strzelać. Oj. O nie. Aha, bo to jest to. W skrzynce jest what? My już tutaj... Po co nam armor stand? Czy na czymś to mogę kłaść? Nie. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z tego, bo to jest chyba pierwszy odcinek, bo więcej... Bo będziemy musieli badać tą sprawę z naszym sąsiadem. Zobacz, da? Aha, bo to jest do tego. Zostawiajcie łapki w górę, suba. I czekajcie, bo tutaj nie byliśmy. Właśnie, bo my musimy zdobyć klucze, żeby dojść do piwnicy. No to zostawcie łapkę w górę, suba. Tylko coś zobaczymy, czy to jest klucz? Nie. Czy mogę tym zapłacić? Nie. No zostawcie łapę w górę, suba. No i cześć.